Co wspólnego ma Dawid Jirutek i Zbigniew Stonoga? Na to oraz na inne pytania odpowiedzi poznacie w tym materiale. Nazywam się Olosik, zapraszam serdecznie. Jirutek wyrzucony! Taką decyzję podjął Czeski Związek Narciarski po udanym weekendzie w Predazzo. Dlaczego? Żaden nie wie. dziewięć punktów w pierwszych dziewięciu konkursach. Tak wyglądał początek reprezentacji Czech w sezonie dziewiętnaście dwadzieścia w skokach narciarskich. Czy ten początek można uznać za dobry? Odpowiedź brzmi nie wiem, choć się domyślam.
Nie wiem.
Cały ten początek jednak poszedł w niepamięć. Po turnieju czterech skoczni, cztery konkursy, cztery wejścia drugiej serii w wykonaniu Romana Koudelki i wydawało się, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Zwłaszcza że później był weekend w Predazzo, gdzie zarówno wcześniej wymieniony Roman Koudelka, jak i Wiktor Polaszek awansowali do drugiej serii. Coś pięknego! Mamy progres! W tej okazji wypierdolmy Jirutka! Fantastyczny pomysł, szkoda, że nie. No bądźmy szczerzy, kto o zdrowych zmysłach wywala trenera w momencie, kiedy zalicza progres? Czy trenera, powiedzmy, piłeczki nożnej kopanej wywala się po tym, jak notuje zwycięstwa?
No bramę mi wjebał znowu!
Albo przy koszykówce, czy tak jest? No chyba tylko wtedy, kiedy na przykład wali konia do kamerki. Pozdrawiamy pana z Malagi. Ale generalnie to się to raczej nie zdarza. Dlaczego więc tak posunięto z, z byłym już trenerem reprezentacji Czech? Mówi się o tym, że decyzja o odwołaniu Dawida Jirutka z funkcji trenera reprezentacji Czech została podjęta już po weekendzie w Engelbergu. Słaby pierwszy period spowodował, że czeski związek stracił jakąkolwiek cierpliwość do Czecha, więc postanowili, że sobie wywalą go. No i se go wywalili, po prostu. No ta decyzja czeskiego związku już spotkała się z bardzo dużą dezaprobatą. Głównie mówi się o tym śmiesznym budżecie, czyli osiemdziesiąt tysięcy euro. Słuchajcie, osiemdziesiąt tysięcy to Stonoga miał głosów w dwa tysiące piętnastym roku i pamiętamy, czym to się skończyło. Jakże przepięknym monologiem, który pamiętamy do dziś.
Kurwa, kurwa, w dupę jebany.
A tu co, osiemdziesiąt tysięcy euro na cały sezon? To więcej można zdobywać w tych śmiesznych cyklach typu Willingen pięć, Neustadt pięć, Planica sieben, kurwa. I jeszcze ten turniej czterech skoczni, który swoją drogą jest śmieszny pod względem tych nagród, dwadzieścia tysięcy franków, kiedy takie gówno jak Neustadt ma dwadzieścia pięć tysięcy. Kurwa jego mać, to jest śmieszne. Nie, nie jest nawet śmieszne, to jest żałosne. Dobra, odsuńmy się od turniejów, bo się za bardzo jeszcze odpalę, a to nie jest temat dzisiejszego odcinka.
Wróćmy do reprezentacji Czech. Na temat zwolnienia pana Jiroutka wypowiedział się ukochany Roman Koudelka. No i on tam generalnie powiedział, że dlaczego teraz, kiedy w końcu idziemy w dobrym kierunku, przecież był progres i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I cytat jeden, który bardzo zwrócił moją uwagę, że tak powiem. Pragnę dodać, że nie mam nic przeciwko Antoninowi Hajkowi, który został ogłoszony nowym trenerem. Nie mam nic do niego? Hmm? Przecież to brzmi tak, jakby się praktycznie w ogóle nie znali. To brzmi tak jak, nie wiem, jakby rozmawiało sobie ze sobą dwóch kumpli w podstawówce, powiedzmy gdzieś tam w piątej klasie. Się pytało, ty, a lubisz go? Przecież generalnie ja do niego nic nie mam, no praktycznie z nim nie gadam, ale no nic mi nie zrobił, raz mi nawet dał odpisać zadanie z przyrki. Hmm, okej, no. No mówię, no nie gadam z nim praktycznie w ogóle. No mniej więcej tak to wygląda. A ja tylko przypominam, że rozmawiamy o ludziach, którzy no już trochę się znać powinni. No tak z kilkanaście lat. A tu proszę, relacja nic do niego nie ma. Być może ja to źle interpretuję, ale jeżeli jest tak jak ja mówię, no to lekko mówiąc nie brzmi to za dobrze. A co do samego Antonina Hajka? Jak można go ocenić? Na razie nijak można go ocenić, bo mamy zaledwie jeden weekend za sobą. Więc no nie można absolutnie o nim jeszcze nic powiedzieć. Po prostu miejmy nadzieję, że następne weekendy będą lepsze, a ten nie był jakby początkiem powrotu do w cudzysłowie formy z początku sezonu. A kiedy tak naprawdę będzie można ocenić Antonina Hajka jako trenera reprezentacji Czech? Na to pytanie myślę, że odpowiemy sobie albo do końca tego sezonu, albo następnego. A póki co ja się z wami żegnam. Do następnego.